Cześć widzowie, jestem Michał, oglądacie kanał Cyna i Ołów. W dzisiejszym odcinku podsumowanie eksperymentów z amunicją trzydzieści Super Carry, czyli tą amunicją, która w cudzysłowie przemycona została do mnie ze Stanów Zjednoczonych. Dlaczego w cudzysłowie oczywiście? E, dlatego, że oczywiście to, co się stało, nie ma nic wspólnego z czynem zabronionym, bo przez granicę przejechały, e, mówiąc krótko, komponenty metaliczne, czyli odspłonkowane łuski oraz pociski pozbawione materiału pirotechnicznego, czyli nie było tutaj ani prochu, ani spłonek, w związku z czym w myśl ustawie, o, ustawy o broni i amunicji nie są to istotne części amunicji, czyli żelastwo, mówiąc krótko, z którego poskładałem kompletną amunicję na bazie pomiarów, które kolega, który mi ją, że tak powiem, wyeksportował, dokonał, zanim ta amunicja do mnie trafiła. Pomiary, czyli pomiar całkowitej długości naboju, pomiar naważki. Oczywiście nie wiedzieliśmy dokładnie, jaki tam jest proch, więc ja sobie na podstawie symulacji powiedzmy, że trochę zgadłem, jaki ten proch jest i policzyłem, ile go powinno być. Zastosowałem, jak to zwykle, mój ulubiony trzy N trzydzieści siedem proszek do, do zadań specjalnych, który, jak się okazało, bardzo dobrze sobie z tym zadaniem poradził, bo ta amunicja po nasypaniu strzela mi praktycznie w punkcie, jeżeli chodzi o jej parametry, tak jak amunicja, tak jak producent deklaruje na pudełku. Średnio to jest około trzysta siedemdziesiąt pięć metrów na sekundę, więc to jest bardzo podobnie do tego, co, co powinno nam wyjść. Z takiej krótkiej lufy to jest no, bardzo dobry wynik. No i trzeba jeszcze wziąć pod uwagę, że w odróżnieniu do amunicji, którą robiłem w tych łuskach robionych od, od trzydzieści Smith and Wesson, no to tutaj oczywiście odważyłem się na dużo wyższe naważki, dlatego że teoretycznie taka łuska powinna znieść mi no, dużo wyższe ciśnienia. Przypomnę, że nominalnie łuski trzydzieści Super Carry odstrzelone w komorze odpowiedniego do tego pistoletu, czyli tegoż właśnie S W trzydzieści S C Shield E Z, powinny wytrzymywać pięćdziesiąt tysięcy P S I. pięćdziesiąt tysięcy P S I to jest, moi drodzy, około trzy tysiące czterysta barów. Dla porównania amunicja dziewięć na dziewiętnaście ma to nominalne ciśnienie na wysokości dwa tysiące czterysta barów, czyli to jest o tysiąc atmosfer więcej, tak mówiąc żargonowo, więc to jest naprawdę, nie ma żartów tutaj z tymi ciśnieniami i, i to jest pewien powód, dla którego ja tak się trochę z tą amunicją pieściłem. I teraz oprócz tego, że ona poleciała i, i na mierniku wyszło mi, że wygląda to wszystko fajnie, tu możecie sobie zobaczyć, bo oczywiście mierzyłem ją labradarem, Tutaj ta seria, którą w tej chwili widzicie, ona była pomierzona z jedną sztuką, która miała większą naważkę. To wyszło trzysta osiemdziesiąt osiem metrów na sekundę, pojedynczy nabój. Jeżeli go odrzucimy, to standardowa, standardowe odchylenie wyszłoby gdzieś tam w granicach czterech, może pięciu metrów na sekundę, standardowe odchylenie. To jest wynik jak dla pudełkowej amunicji, może nie bardzo dobry, ale absolutnie wystarczający do tarczowego strzelania na dwadzieścia pięć metrów. No i teraz jeszcze takie uwagi, e, ponieważ de facto jest to pierwszy raz, kiedy ja byłem w stanie przetestować tą broń, jak ona działa na tak zwanej nominalnej amunicji, tak? Bo, bo to, co robiłem wcześniej, oczywiście było nieco słabsze. E, otóż pistolet e, zachowuje się bardzo fajnie, zachowuje się e, inaczej niż znana mi broń w różnych kalibrach, w szczególności od dziewiątki jest to zupełnie inne odczucie. Nie mówię tutaj o kalibrach dużych, które mam w kolekcji, czyli dziesięć milimetrów i czterdzieści pięć auto, które są w ogóle zupełnie doświadczeniami z innego, z innego podwórka. Mianowicie odrzut i dźwięk wystrzału jest on bardzo krótki, bardzo szybki. Ten impuls i, i praca zamka zresztą odczuwalna jest dużo bardziej szybka i dynamiczna niż, niż w amunicji dziewięć milimetrów. Natomiast nie przeszkadza to w celnym posługiwaniu się tą bronią. Ja powiedziałbym, że jak na tak niedużą broń i pięćset dżuli, które wylatuje z lufy niemalże, to to jest efekt bardzo dobry. To znaczy ta broń jakby z tym impulsem odrzutu, no przynajmniej w moim, w mojej ocenie, radzi sobie naprawdę fajnie. I być może właśnie tutaj ten kompromis polegający na zmniejszeniu masy pocisku, a zwiększeniu jego prędkości wylotowej, no, ma jakiś sens i, i, i powoduje, że balistycznie taka kombinacja jak najbardziej nadaje się do użytku. Także teraz właściwie pozostaje nam sobie tylko życzyć tym wszystkim, którzy kupili takie pistolety, żeby tej amunicji na rynku się trochę chociaż pojawiło. No jeżeli nie, no to będziemy tymi i owymi metodami próbowali sobie radzić. Ja oczywiście tak bardzo zachęcony pracą, ponieważ ten, ten pistolet no, ma wspaniały spust. Muszę powiedzieć, że, że tutaj przy strzelaniu jeszcze z tej fabrycznej amunicji to się potwierdziło. To jest absolutny y, mój ulubieniec aktualnie w, w całej kolekcji moich pistoletów. Y, bardzo szybko się nim stał, ponieważ pistolet, mimo tego, że jest zewnętrznie bezkurkowy, to ma spust jak w prawdziwym kurkowcu, czyli tam nie mamy żadnego napinania, naciągania jakichś elementów, nie, nie, nie dociągamy częściowo napiętych sprężyn i tym podobnych historii. Także z, z tej broni po prostu strzela się bardzo przyjemnie. Co jeszcze mogę na ten temat powiedzieć? Nie jest wcale głośniejsza wbrew pozorom, wbrew temu, co co opisują gdzieś tam fora i, i ludzie, którzy strzelali z tej amunicji. Wziąłem postronnych, postronne osoby, które były ze mną podczas tych strzelań i one potwierdziły, że ten dźwięk wcale nie jest bardziej uciążliwy do uszu. W, w normalnej ochronie słuchu jest to, jest to jak najbardziej w granicach akceptowalnej normy. Także tak, moi drodzy, wygląda poskładane trzydzieści S C. No ja akurat zdecydowałem się na złożenie tego Remingtona, ale jak pamiętacie, mam jeszcze do skonstruowania drugą partię tej amunicji, czyli to samo w wykonaniu Federala. Będę oczywiście to robił. Nie spodziewam się, żeby tutaj były jakieś znaczące różnice. Natomiast jeżeli coś ciekawego się wydarzy, to na pewno o tym się dowiedzie. Z ciekawych rzeczy, które się wydarzyły, niekoniecznie będące dziełem przypadku, tylko celem pewnego eksperymentu, był tak zwany squib, bo tak jak widzicie, wróciło ze mną dwadzieścia łusek i wrócił dodatkowo ze mną jeden pocisk. Otóż ten pocisk nie opuścił lufy, ten pocisk w tej lufie został. Jak to się stało? W dużym skrócie zrobiłem sobie jeden, jeden testowy egzemplarz takiej amunicji, który nie zawierał prochu, miał tylko wciśniętą spłonkę i pocisk po to, żeby sobie testować O A L i pasowanie do komory. Natomiast i wiedziałem jakby, że on się w mojej kolekcji znajduje, natomiast on w pudełku mi się gdzieś tutaj przemieścił, jak zabrałem całość na strzelnicę, więc pomyślałem sobie, że jest to bardzo dobry pretekst, żeby przetestować, jak taki squib się zachowuje w pistolecie, czyli taki nabój, do którego nie nasypano prochu, jak należy się zachować, kiedy taka sytuacja się wydarzy, no i czym to generalnie grozi, ale o tym dowiecie się w osobnym odcinku. To wszystko, jeżeli chodzi o trzydzieści S C składane na komponentach z Ameryki. W następnym odcinku o squibach i paru innych rzeczach. Cześć!